Witaj w serwisie Caremedis. Dzisiaj opowiem o tym, dlaczego higiena jamy ustnej jest ważna dla osób starszych. Zdrowie jamy ustnej jest istotnym czynnikiem wpływającym na jakość życia, ogólny stan zdrowia i samopoczucie osób starszych. U seniorów często występują utrata zębów, próchnica, choroby dziąseł, na przykład zapalenie przyzębia, suchość jamy ustnej, czyli kserostomia, no i nowotwory jamy ustnej. Można zapobiec tym stanom poprzez rutynową ocenę stanu zdrowia jamy ustnej, planowanie opieki zdrowotnej, a także wsparcie codziennej pielęgnacji jamy ustnej. Chociaż osoby starsze mogą regularnie odwiedzać stomatologa lub nie, kontaktują się z wieloma pracownikami służby zdrowia, którzy są odpowiedzialni za ocenę i monitorowanie ich zdrowia, a także pomoc w opiece osobistej. Zły stan zdrowia jamy ustnej wpływa na zdolność starszej osoby do żucia i spożywania różnorodnych pokarmów. Powoduje to spożywanie mniejszej ilości pokarmów i utratę wagi. Przepraszam, jeszcze raz. Zły stan zdrowia jamy ustnej wpływa na zdolność starszej osoby do żucia i spożywania różnorodnych pokarmów. Powoduje to spożywanie mniejszej ilości pokarmów i utratę wagi. Dyskomfort z powodu złego stanu zdrowia jamy ustnej może zaburzać sen i relaks seniora. Wpływa to również na wygląd, samoocenę i pewność siebie starszej osoby, a także na jej zdolność do efektywnego mówienia i komunikowania się. Zdrowie i choroby jamy ustnej są ściśle związane z ogólnym stanem zdrowia. Usta działają jak portal dla chorób z próchnicą zębów i dziąseł, dzieląc powiązania z wieloma przewlekłymi schorzeniami doświadczanymi przez osoby starsze, takimi jak choroby układu krążenia, naczyń mózgowych i układu oddechowego. Nowotwory jamy ustnej są najczęściej diagnozowane w starszych grupach wiekowych. Cukrzyca jest czynnikiem wysokiego ryzyka chorób dziąseł i infekcji, takich jak na przykład pleśniawki, takich jak na przykład pleśniawki. Słaba kontrola cukrzycy pogłębia chorobę dziąseł. Ogólnoustrojowa reakcja zapalna wywołana chorobą dziąseł zaostrza cukrzycę i zwiększa ryzyko powikłań sercowo-naczyniowych.
Aspiracyjne zapalenie płuc wiąże się również ze złym stanem zdrowia jamy ustnej. Jest przyczyną możliwych do uniknięcia przyjęć do szpitala i śmierci osób starszych. Wraz z gromadzeniem się płytki nazębnej i kolonizacją bakteryjną zębów, dziąseł i języka oraz protez, starsza osoba jest bardziej narażona na nawracające infekcje dolnych dróg oddechowych. Sytuację jeszcze pogarsza obecność próchnicy zębów, choroby dziąseł, suchość w ustach i trudności z połykaniem. Suchość w ustach jest częstym skutkiem ubocznym wielu leków przepisywanych osobom starszym. To niewygodny stan. Wpływa na zdolność mówienia, smakowania, żucia i połykania jedzenia. Zwiększa ryzyko próchnicy, a także infekcji jamy ustnej i zachłystowego zapalenia płuc. Dziękuję za obejrzenie wideo o tym, dlaczego higiena jamy ustnej jest ważna dla osób starszych i zapraszam do dalszej edukacji.